Zapraszam do Energy Gaz Polska na oczywiście montaż i serwis instalacji gazowych. Witam Państwa w Energy Gaz Polska. Dziś odpowiem Państwu na pytania związane z tym samochodem, czyli Oplem Corsą z dwa tysiące siedemnastego roku o pojemności jeden przecinek cztery litra i mocy dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. Moim zdaniem nie ma to znaczenia, czy samochód ma załóżmy litr pojemności, czy tak jak w tym przypadku jeden przecinek cztery, czy na przykład trzy litry. Jeżeli instalacja jest dobrze wystrojona i jest na dobrych komponentach, moim zdaniem każdy silnik się nadaje. Jeżeli chodzi o zwrot takiej instalacji, klient będzie mógł liczyć już na całkowity zwrot takiej instalacji po przejechaniu osiemnastu tysięcy kilometrów, także moim zdaniem całkiem szybko. Jeżeli będzie jeździł często w mieście, bo do tego ten samochód jest oczywiście przeznaczony, to wiadomo, że samochody w mieście więcej palą, więc teoretycznie można powiedzieć, że klient więcej zaoszczędzi. Spalanie takiego auta wynosi około siedmiu litrów, tyle pokazuje nam tutaj komputer pokładowy. L P G powinien samochód spalić około litru więcej, litr więcej, czyli załóżmy, że osiem litrów, osiem litrów, a że cena, można powiedzieć, teraz na stacji jest około dwa trzydzieści, także moim zdaniem bardzo się opłaca. W tym przypadku, jeśli chodzi o ten konkretny egzemplarz, samochód w pełnym zakresie obrotowym jeździ tylko i wyłącznie na L P G. Oczywiście wiadomo, że jak wstajemy rano, samochód musi się nagrzać, do, parownik musi się nagrzać do odpowiedniej temperatury, a po tym, po tej chwili już w całym zakresie obrotowym samochód działa na L P G. Jeżeli chodzi o samochody miejskie, oczywiście, że się opłaca. Samochody, można powiedzieć, bardzo dużo spalają benzyny w mieście, gdyż no, ciągle się, można powiedzieć, zatrzymujemy, hamujemy, zawracamy, tak jak w tym przypadku teraz. I samochód musi się ciągle jakby wkręcać na obroty. Dziękuję Państwu za pytania, z miłą chęcią odpowiemy na następne, jeżeli Państwo oczywiście je zadadzą. Ja ze swojej strony dziękuję, zapraszam do Energy Gaz Polska na oczywiście montaż i serwis instalacji gazowych. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału na YouTubie, śledzenia nas na Facebooka, dania łapka, łapkę w górę, aby filmy miały większą, większą można, większy zakres rażenia. Dziękuję.